Naszemu pokoleniu na koniec dwudziestego wieku udało się usunąć wielkie podziały Polski, Europy i świata. Podziały na różne systemy ekonomiczne, różne systemy polityczne. I jak pamiętacie, granice między państwami też były dość szczelnie zamknięte. I to my, nasze pokolenie, usunęło to wszystko, umożliwiło mądry, w zależności od naszej mądrości, rozwój Polski, Europy i świata. Ale nikt nie ma dobrego pomysłu, by tak mądrze i dobrze to ułożyć. I stąd według mnie potrzebne są tego typu spotkania, abyśmy zastanowili się nad błędami przeszłości, ale przede wszystkim zastanowili się nad tym, co tu zrobić, by tak wielkie zwycięstwo nie było niszczone i przyniosło nam większy pożytek. Wiele rzeczy zrobiliśmy, wydaje się, dobrze, ale tak jak dzisiaj patrzymy, z tego, co się dzieje w Polsce, no to chyba tak nie do końca dobrze. Zrobiliśmy nieprecyzyjnie, niedokładnie. I to powoduje, że różni ludzie wchodzą w te niedokładności, no i powodują ruchy, które mogą się nam nie podobać. Na przykład, jak można było do, doprowadzić w rozwiązaniach, by część ludzi w Polsce uważało, że kiedy kogoś wybierzemy, to ma prawo wszystko czynić. Nieprawdopodobne. Druga część odpowiada, zaraz, zaraz, jesteście wybrani, macie wiele do zrobienia, ale nie wszystko możecie bez pytania zmieniać. Nie możecie zmienić systemu politycznego. I widząc to, co się dzieje, ja postanowiłem, mimo mojego wieku i zmęczenia, postanowiłem porozmawiać z wami, czy wam się to podoba i czy nie my, którzy dokonaliśmy takie wielkie zmiany, czy my nie powinniśmy jednak jeszcze raz się włączyć, no i naprowadzić na właściwy rozwój.
I po to do was przyjechałem i przez Polskę całą jadę. I w zależności od tego, jakie, jakie będą wasze wyroki czy życzenia, no postanowimy, czy zmierzamy do jak najszybszego zakończenia tego układu, który tak bardzo szkodzi Polsce, czy wytrzymamy do wyborów, a w, w tym czasie przygotowuje, przygotujemy dobre rozwiązania. Bo to nie sztuka tylko wygrywać. Sztuka jest wprowadzić coś lepszego. Gdyby tylko chodziło o Polskę i gdybyśmy się mieścili w tym starym układzie państwa kraje, to byśmy naprawdę byli zadowoleni z tego, co się dzieje. A nam się zdarzyła rzecz większa. Ktoś to kiedyś mówił, klęska urodzaju. Nam się zdarzyła klęska wielkiego zwycięstwa. Nie tylko, nie tylko wyswobodziła się Polska, ale cały komunizm wywróciliśmy. Mało tego, zjednoczyły się Niemcy. Zdjęliśmy granice w Europie. Na horyzoncie globalizacja. No więc to, co się dzieje, to jest tak wielkie, że nie ma rozwiązań. Bo każde państwo miało swoją nawet religię, swoje wychowanie i to się trzymało. Jak teraz znosimy granice, no to jest pytanie o fundamenty tej nowości. Kiedyś Europa była cała chrześcijańska. Wyrzuciliśmy to. W to miejsce weszły ideologie komunistyczna i inna. Wyrzuciliśmy to. Teraz zdejmujemy granice, a pytanie, no jak, na jakich fundamentach?